W naszym studio ludzie, którzy wczoraj zgarnęli wszystko, całą pulę. Mowa o finale programu Unboxing, czyli zakończyło się wielkie odkrywanie, które my z wypiekami na twarzy śledziliśmy. Z nami są, jak już powiedziałam, zwycięzcy programu, czyli drużyna Brodaczy, Piotr Staszewski, Dawid Jurczyk, Dominik Słabosz, zwycięzcy drugiej edycji Unboxing Wielkie Otwarcie. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry,
Dzień dobry.
Nazwa niezastanawiająca?
witamy.
Tak troszkę trzeba się zastanowić. Prawda?
Chwilę musiałem się zastanowić, ale już wiem dlaczego.
Słuchajcie, oglądałam ten wczorajszy odcinek i któryś z was powiedział, że ciężko się wygrywa z sympatycznymi ludźmi. Co mieliście dokładnie na myśli?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
No bo jeżeli jest rozmowa z fajnymi ludźmi, tak jest finał i jakaś relacja jest z nimi, no to ciężko im gdzieś tam ten punkt ugryźć, gdzieś tam ciężko z nimi rywalizować, bo są sympatyczni, tak?
Tak.
No my nie na co dzień startujemy w finałach, więc tutaj było to tym bardziej ciężko, tak?
Czyli atmosfera na planie była świetna i wy się wszyscy lubiliście, nie było żadnej rywalizacji, tak? Za kulisami.
Oczywiście delikatna rywalizacja była, ale cieszyliśmy się, było naprawdę sympatycznie, przemiło i finał był po prostu rewelacyjny.
Prawdę mów. Okej.
I całe rozgrywki, cały ten show był dla nas niesamowity i sympatyczny przede wszystkim, tak?
Skąd się wziął wasz team? Wy się znaliście wcześniej, czy zostaliście dobrani trochę jak boys bandy?
Na castingu.
Na castingu.
Znaczy, jeżeli chodzi o team, to z Dawidem my się znamy od zawsze. Nie pamiętam.
Nie pamiętam, od kiedyśmy się poznali, ale zawsze, od zawsze.
Od zawsze jesteśmy bratem. No a Dominika poznaliśmy na planie teledysku, więc tam tak się przykleił.
Teledysk?
Tak, jakiegoś tam.
Okej. A, czyli z tym castingiem do boys bandu to trochę trafiłem.
To trochę?
Czyli jakby nie patrzeć, Dominik przeszedł casting pozytywnie i jakby do nas dołączył, tak?
Okej. Współpraca w takim programie jest faktycznie potrzebna, czy właściwie każdy sobie rzepkę skrobie?
Nie, nie, to...
Potrzebna współpraca. Każdy coś potrafi, tak? Jeden umie czytać, drugi pisać i trzeci myśleć.
Okej. A trzeci jest ładny po prostu.
Tak, po prostu, no.
Okej.
Nie no, ładni są wszyscy, proszę cię. No dobrze, panowie, tak sobie pomyślałam. Co, no ale nie są przystojne chłopaki?
Bardzo, bardzo i mają przepiękne tatuaże.
On jest trochę zazdrosny.
Znaczy nie wszyscy, bo świnka Pepe widziałem, więc...
Zdecydowanie tak. Na co dzień wykonuję tatuaże, także tatuaże.
A, to wiele tłumaczy.
A, okej. Ale widzisz, a to też jest ciekawe. A wy się czym zajmujecie, panowie, na co dzień?
A ja jestem barberem.
Stąd brodacze.
No dobra.
Na to się wszystko składa.
<laughs>
Wszystko tak.
Ty robisz tatuaże.
Tatuaże w Kluczborku, tak?
Okej.
A ja się zajmuję doradzaniem suplementów diety w sklepie stacjonarnym.
I jesteś bardzo dobrą reklamą, że tak powiem.
Tak, to prawda.
Chłopaki, ja sobie pomyślałam, żebyśmy przenieśli trochę tę fajną zabawę z programu do naszego programu i ciebie też w to zaangażowałam.
A czy ja też mogę się bawić? Ponieważ jak wiesz, mentalnie mam 12 lat.
Słuchaj, jakkolwiek to nie brzmi, ja mam tutaj troszeczkę gadżetów.
<laughs> Sandra przyniosła swoje gadżety, czy to są...
Oj, oj, oj.
Tak, no, ale nie ten. Czy chcecie losować? Nie, ja wam wylosuję. Dla ciebie jest króliczek, proszę bardzo. Tak.
Dobra, dla was panowie, czekaj, bo tych króliczków tu mam dwa.
Ja biorę ten... O,
No dobra.
Ale nie ma wyboru, ty masz to, proszę bardzo.
Dobra, rozumiem, że zgodnie z zasadami programu musimy odkryć, do czego to służy, tak?
Proszę. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ja tych gadżetów nie rozczłonkowałam, ale to będzie tylko zabawniej. Tak, i poprosimy...
Myśmy dostali jeden gadżet, tak? Normalnie w zespole współpracowaliśmy, tak? Teraz mamy każdy z osobna teraz, tak?
Tak.
Czyli jesteśmy teraz konkurentami do siebie. O, proszę.
Tak?
Tak.
Widzisz, wyszło.
Tak, tak, tak. Wy macie panowie to samo, Maciek i kolega Dawid, ale może to jest dobry trop, żebyście zgadli, kto pierwszy, ten lepszy.
No powiedz.
Ja wiem, co to jest.
Ja myślę, że to służy do...
Po kolei, może Maciek, dawaj.
Po kolei. No, moim zdaniem to jest do parzenia herbaty.
No Maciej, dawaj. Zgadłeś?
Tak?
Nie wiem, czy nie wiem. Tutaj jest
Nie? Nie.
Nie?
prowadząca.
No ale zastanów się, słuchaj, no tu masz takie wypustki, tylko nie idź za daleko z tymi skojarzeniami.
Ale co to jest? Albo to pochłaniacz jakiejś może
No właśnie.
Wilgoci, tak.
wilgoci.
No mamy to samo, mamy to samo, mamy to samo, więc to może być
Mhm.
Pochłaniacz wilgoci chyba.
pochłaniacz wilgoci. Chyba że jakiś...
Znaczy blisko, ale nie.
Można sobie pomagać, nie?
Może na koci miętkę dla kota?
Koci co?
<laughs> To by było dobre.
Może, może.
Ale nie, bo mnie zastanawiają te dziurki.
No.
Nie wiem, czy to widać, słuchajcie.
Słuchaj, ja sobie tutaj moją ściągę odpalę.
Po prostu to może być ocieracz powietrza, taki naturalny.
Dobra.
To jest
Słuchajcie, panowie, ja wam powiem, co to jest, bo nie zgadniecie.
Dobra, to...
To jest dezodorant do usuwania zapachów na przykład z butów.
Znaczy, że wkładam to coś do buta i potem mi...
dezodorant do usuwania zapachu.
I właśnie pokazujemy naszym widzom, jak to trzeba włożyć. Zobacz, taki słodki króliczek ci wychodzi
A w ten sposób, tak, tak.
Coś podobnego.
z buta.
Ma to oczywiście jak najbardziej sens.
No dobra, panowie przegrali teraz.
Dobre, ale to jest dobre!
Ma to sens. Dlatego dwie sztuki, bo wam
No tak.
Piotrek, teraz szansa dla Piotrka.
To jest przekładka do książki, jak na przykład czytasz sobie książkę, wkładasz do książki i taki
Nie, no to...
Poka, poka.
dinozaur ci wystaje i wiesz, gdzie skończyłeś.
Ale ty masz takiego dinozaura, że wiedziałeś o tym, czy...
Nie no, słuchaj, to nie mogę ci powiedzieć skąd.
przeglądamy
Nie mogę ci powiedzieć, to jest moja wewnętrzna intuicja.
internety. No.
Ty, ale oni są dobrzy w te klocki.
No, no dobrze, Dominik.
Znaczy nie wszyscy, ale...
Nie no, moi to są ewidentnie do księgi kucharskiej.
Poka, poka, poka.
Wiecie,
Pokaż.
jak w kuchni jest ta książka, on jest tu taki, można go dać na tą etykietę, czy na stronę, na której aktualnie
Aha. No a jakbyś
Nie, nie.
jesteśmy.
poszedł trochę w innym kierunku, a nie w książki, tak ci podpowiem.
Do kucharskiej.
Mogę zobaczyć?
W ogóle nie książki.
Garnek,
A dlaczego do kucharskiej akurat?
Coś garnkowe, coś...
łyżka.
Bardzo dużo gadżetów z kuchni w programie było.
Oni są dobrzy,
Tak się ta kuchnia...
A jakbyś się rozejrzał, słuchaj, po studio, zobaczył, bo tutaj jest dużo
bo oni, wiesz, już myślą takim tokiem myślenia.
Domek Damiana. Domek Damiana, kuchnia Damiana.
wskazówek, że tak powiem. No, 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 dobrze patrzysz, dobrze patrzysz. Coś tutaj w tym kierunku, gdzie to zielone.
A to coś trzyma.
To jest
A to jest
Tak.
według, znaczy ja to czuję.
do garnka.
Nie do garnka, do szklanki.
Uchwyt do łyżki, do...
Nie, do szklanki też myślałem, ale nie wiem za bardzo po co te ręce.
Po co to jest te ręce, żeby trzymały tą łyżkę, panie kolego?
No to może teraz podpowiemy
To dajesz na garnek i tą
Tutaj coś takiego,
naszym...
łyżkę na przykład sobie dajesz.
tutaj dajemy tak, patrzcie, tutaj.
Słuchajcie, panowie, bo nie zgadniecie, myślę, nigdy, kombinujecie z tym.
Na patelnię.
Znaczy tak pewnie też można,
A mogę ja zobaczyć jednego?
Proszę.
ale to jest... Dobra, Maciek, no,
Poczekajcie, poczekajcie.
Aha, do patelni.
masz jeszcze szansę.
To, no bo ważny jest ten rowek na 4 literach.
Ale tak. Dlaczego nikt nie słucha moich podpowiedzi?
No właśnie.
No.
Bo my się dobrze bawimy teraz.
Za plecami chłopaków co jest?
Kwiaty jakieś.
Dużo rzeczy.
Kuchnia do...
Kurde.
Rośliny.
Tak.
Tak.
I teraz połącz kropki.
A to jest na donicę.
Tak.
A tu się wkłada termometr, który mierzy ilość pH.
W glebie.
Tak.
Może być.
Tak.
Panowie, to jest uchwyt do roślin.
Uchwyt do roślin.
Uchwyt do roślin.
Nie wierzę w to. Ja mocno w to wierzę, tak.
Zobaczymy pewnie teraz. Proszę bardzo, tak trzyma gałązki.
Ja przede wszystkim chciałem zaprotestować, bo nasza pani wydawczyni próbowała mi podpowiedzieć, czuję, że to jest nieuczciwe.
Uchwyt do...
Dobrze, słuchajcie, nikt nie wygrał tej rozgrywki, chociaż, nie, przepraszam,
Piotr?
Ja wygrałem.
Piotrek wygrał.
Piotrek wygrał i to,
Dobra.
Piotrek, tak jest.
przepraszam, w cuglach.
Poproszę paczkę.
A <laughs> coś znajdziemy. W programie też ty
Dobrze.
Czeka na poczekalni.
Czekaj.
wiedziałeś najwięcej?
Nie, no, tak się złożyło, że ja odpowiadałem, ale to wspólnie razem się bawiliśmy.
Kto był najlepszy?
A, dobra, solidarnie.
Dominik siła spokoju, Dawid tutaj, mama wspólnie jakieś pomysły, co tam mama w kuchni, bo tutaj zagorzała kucharka.
Tak.
No i ja tak zawsze, na przykład jakiś...
Na przykład, no. Do otwierania, finałowy przedmiot, do otwierania, u nas się mówi krauza.
Krauza, ja synek, ja wiem.
Ja wiem.
Na Śląsku to słoik.
Nie, nie, ja to w ogóle, ja protestuję, ja wychodzę ze studia, ja z czterema Ślązakami nie wytrzymam naraz.
Bardzo dziękujemy.
Proszę państwa, ja nie rozumiem, o czym oni mówią.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.